Cześć wszystkim, jak wiecie, lubię rasy kur długoogoniastych, dlatego moim kolejnym nabytkiem są kury rasy shoukoku. I tak, są to dwie kurki i kogucik. Kogucik jest z 2016 roku na czarnej obrączce. Kurki z 2015 roku, jedna kurka nie ma obrączki, druga na obrączce 2015 na białej obrączce. Kogutek jest dosyć młody, powinien deptać gdzieś w marcu. Nie jest potrzebny mi starszy, żeby wcześniej były jajka, dlatego na marzec zupełnie wystarczy. Jak mogliście zobaczyć w poprzednim filmie, w tym samym kurniku mam tutaj totenko. Także rasa długoogoniasta. Tak jak mówiłem w poprzednim filmie, komentujcie mój pomysł, czy chcecie te dwie nowe serie. Myślę, że mogą być całkiem ciekawe, więc myślę, że będę je robił i nagrywał. Myślę, że to wszystko będzie w tym filmie. Komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.